Drodzy rodzice Państwa młodych, drodzy świadkowie, zaproszeni goście i wy, drodzy bohaterowie dzisiejszej uroczystości zaślubin, Zuzanno i Łukaszu. Stojąc przed progiem nowego roku 2024, stajecie u progu waszej powstającej dzisiaj rodziny. Nie wiem, jak to się stało, jak żeście to zrobili, że ten wasz tak bardzo ważny dzień wypada dzisiaj na zakończenie starego roku 2023, bo ja myślę, że jesteście parą związaną miłością pełną wzajemnego zachwytu i oczarowania, bo jest wam sobą dobrze, bo jest wam radośnie.
Ja, Łukasz, biorę Ciebie, Zuzanno, za żonę.
Ja, Zuzanna, biorę Ciebie, Łukaszu, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Co Bóg złączył, człowiek też nie rozdziela. Żeby to wasze wesele, które dzisiaj również nosicie w swoim sercu, trwało przez długie, długie lata, trzeba, aby nigdy nie zabrakło w waszym życiu owej cierpliwości i wybaczenia. Żeby nie wyczerpały się siły do wzajemnego życia, do poświęcenia, żeby nie zniszczała ta wasza miłość, która na pewno będzie dawała dobre owoce.
Drodzy Państwo, a więc stało się. Chciałbym serdecznie powitać Państwa młodych, rodziców, świadków oraz wszystkich zgromadzonych tutaj gości weselnych.
See how I used to be.
There's a memory, something only I could know. It's a wildfire, burns everywhere I go. But I know the way home. I know the way home. Go now, while there's still time. See out the seasons rhyme. Make a memory, something I can call my own, like a wildfire. It burns through all I've known. But I know the way home. I know the way. I know the way home. I know the way. I know.
Kochani, sprawiliście nam ogromną radość waszą obecnością w tak ważnym dla nas dniu. Dzięki wam jest on dla nas jeszcze bardziej wyjątkowy.
Nowy rok to nowy rozdział w naszej książce życia. Niech będzie to czas pełen miłości, przygód, zdrowia, rok bez trosk, bez zmartwień. I życzymy wszystkim życia w miłości, przyjaźni i szczęściu. Wszystkiego dobrego.